Gorliwość apostoła to Boże szaleństwo, którego wam, nasi kochani księża, nie brakuje. Rozpoznajemy je po waszym wielkim pragnieniu i świadectwie obcowania z Panem, po waszym wielkim zawierzeniu Maryi. Czujemy je w waszej trosce o dusze wiernych i niezłomnej wytrwałości, której nic nie jest w stanie osłabić. W tym jakże ważnym dniu wspomnienia waszych święceń kapłańskich w imieniu wszystkich parafian pragniemy was zapewnić o naszej nieustannej modlitwie w waszej intencji i jednocześnie życzyć wam równie gorliwych wiernych, jak wy jesteście gorliwymi apostołami. Dziękujemy, że jesteście.